Jakie dzisiaj będziesz robił straty? Co się dzisiaj stanie?
Dzisiaj się nic nie stanie.
Czemu drona żeś zostawił?
Schnie sobie.
Pierwszy lepszy dostaje dwadzieścia procent zniżki.
You better get out the uh, I got what it takes. I got what it takes. You better get out the way. You better get out the way. I got what it takes. I got what it takes. You better get out the way. You better get out the way. Coming in hot on a hundred. We couldn't stop if we wanted. We just keep running and gunning. We just came from where the sun is. They wonder what we been doing. We just been keeping it moving. We breaking down all the walls. The bigger they are, then the harder they fall. This is the part where we rage. They let me out of the cage. Level up on every stage. This is why they been afraid. Uh, I see your back to the wall, you stalling. You don't know what to decide. Uh, I'm hearing destiny calling, uh, so I gotta put it in drive. Uh, I'm just enjoying the ride. Uh, they want me dead or alive. Uh, I see the fear in their eyes, so you better move to the side. Full speed up ahead of me. Slow down what they telling me. I hit the clutch and the brake, just trying to see what it can take. I wanna way. I got what it takes. I got what it takes. You better get out the way. You better get out the way. I got what it takes. I got what it takes. You better get out the way. You better get out the way. I'm on a mission. We in a whole new dimension. Uh, get out of my business. I don't need no more permission, huh? Oh, they got offended. Hold on, it's just the beginning. Uh, I push it up to the limit. Uh, we just be focused on winning. Ooh, you hear the beat of the drum. Just get out the way when we come. Broken glass, broken bottles. Remember we was at the bottom. Uh, now we revving full throttle. There's nothing you can do about it. I got what it takes. I got what it takes. You better get out the way. You better get out the way. I got what it takes. I got what it takes.
Na pewno nic mu nie jest. Na pewno podłączysz baterię i będzie wszystko dobrze. O kurwa, trochę mokry jest. Ale to w sumie dobrze, że bateria zniknęła, bo przynajmniej nie jest mokry.
No, bo, bo, bo by było zwarcie.
<laughs> Cieknie. A gdzie jest bateria?
O. Młynek do kawy.
To się zateguje. <laughs>
Ale gdzieś gdzie to bateria?
Ja bym latał.
O, ciepła. Trzeba naprostować.
Może poleci.
Nie poleci.
Będzie.
Będzie jak nowe. Ja bym to jeszcze sprzedał.
Za trzy dychu. Jeszcze to była rozgotowana, więc... Tfu, ale śmierdzi.
Siema! Słyszę cię! <laughs> Dawaj na halę podjedziemy tam. E, no to za nami pójdziesz.
Sam przyjechałem.
Sam jednak przyjechał. Nie zabrał kolegi. Dzień dobry.
Siema, siema. Musiałem jeszcze wam wiochę zrobić na parkingu tam, więc... <laughs>
<laughs> Tam nie ma kamer, tak więc nikt nie widział.
No i dobrze. Przywiozłem trochę zabawek i coś, o czym nie wiem, czy ci mówiłem.
Nie wiem, czy mi mówiłeś. Pokaż, co masz.
Mam...
Ty, no poza tym, to ja mam Irek jestem.
Siema, jestem Tomasz. Jakiś introduction? Co? Dobra, X-Night'a pięciocalowego mam.
No proszę.
Z D J I H D.
No proszę.
I to zaraz, to zaraz.
Kurde. Weźmy zabawę.
To jest Paweł dla ciebie, proszę bardzo.
A. Kurwa, tu puste jest, tu nic nie, nic nie ma.
Le leciutkie.
<laughs> Tu nic nie ma w środku.
To w NASA robili takie lekkie, teraz jest wszystko, nie? A tak już całkiem poważnie przechodząc, dron naszej produkcji.
To... Co ty gadasz? Pokaż.
Będzie to Halcyon. Może go ładniej pokażemy.
Gdzie on jest?
No właśnie. <laughs> Nie? Macie sobie zobaczyć, trzymaj do łapy.
Ty byś, Rafał, go szybko połamał.
Ale ładny. Jak leciutko.
Całkiem fajnie lata. Do sześć S, szczerze do pięciu. Takie anteny opcjonalne mamy, cyrkularne od Aktuny. Plus, plus będzie z prop guardami, które w sumie się sprawdzają trochę, nie? Lataliśmy już po chacie nim.
No, elastycznie.
Tanio, a dobrze.
O, panie.
O panie. A wziąłeś mi taką koszulkę jedną?
I to zaczął się kurs. Właśnie, kurwa, były drogie.
<laughs> Ty, no to jak ja mam na YouTubach występować?
Przyrzydziłem na prosumentach, nie?
Kurde, no to ty, no to ja mam tutaj recenzję robić i tak dalej, jak koszulki Xorra nie dostałem. Teraz jest ten, wstawka dla kobiet na YouTubie.
Aha.
<laughs> Ty, a czekaj, zasięgi wzrosną.
Nie.
<laughs>
Daj mi się kurwa przebrać w koszulkę.
Ale tu nie pisze, ile dron lata. Kurde, przyjechał z taką paczką i takim czymś będzie latał.
On przyjechał z pięciocalówkami, przyjdzie... A będzie latał gówno, nie?
<laughs>
Mogę zobaczyć? Bo to jest gdzieś X M plus i chyba...
Seweryn wie.
Seweryn wie, normalnie bym go zapytał.
Pozdro Seweryn.
To polatali.
Ty, w tym dronie odbiorników nie ma.
No...
No nie ma.
Pokaż. Ty, no nie ma odbiornika. Co za faza.
Ale quality check.
Quality check. Ale będzie w zestawie odbiornik, to jest pewne. Halo Seweryn?
Słuchaj.
E, czy odbiornik jest w tym dronie, czy go nie ma?
W, w Halcyonie?
Nie ma, nie?
W Halcyonie są bez odbiorników.
A, bez odbiorników, okej.
To dlatego...
Wszystko wyjaśnione, dlatego nie chciał latać.
No nie, no to nie chciał latać, no jeszcze musimy się czymś zbindować, zanim zaczął latać, nie?
No właśnie, próbował bindować, ale nie wyszło.
Mm. Właśnie próbowałem go bindować, tylko szukam przycisku i e, ten przycisk chyba zmieniał kanały w dronie, nie? A nie, nie bindował. Ale kij z tym, dobra, siema.
Tam się podłącza pod S T K Sport do tego, nie?
No wiem, wiem. Dobra, siemano.
No heja.
No, nie no, w kulki lecę, wiedzieliśmy, że nie ma odbiornika, tylko sobie żartujemy, nie? <laughs>
<laughs> Tomaszu, zaprezentuj, co jest, co to jest, co to jest?
To jest dron.
To jest dron.
Tak.
Jaki dron?
Latający. <laughs> Nie no, to jest Halcyon naszej produkcji, firmy Xorr. Mm. Tani, trzycalowy dron z możliwością noszenia GoPro pięć S. Zapieprza, tani, działa, nie psuje się.
Dro...
Ciężko zepsuć i nosi GoPro.
Nie, nie, Rafał by zepsuł. <laughs>
Rafał by zepsuł. Ja też bym zepsuł, ale to, że ja zepsuję, to nie znaczy, że kto inny zepsuł. <laughs> Pokazywany dron będzie w naprawdę świetnej cenie. Mm. Z możliwościami upgrade'u.
Kupując dzisiaj drona, do drugiego dostajesz za złotówkę gratis. <laughs>
Kupując dzisiaj drona, może damy ci odbiornik, nie? <laughs> Którego brakuje w zestawie. A tak całkiem poważnie, jest możliwość upgrade'u. Po pierwsze, zamiast takiej anteny bipolarnej będzie antena cyrkularna. Dobra, a to może nie na tle mojej brudnej Fordy, nie?
Dobra, to nie na Fordzie. <laughs> To nie na Fordzie.
Po pierwsze,
Teflon.
Co, co jest w
nagrywa się?
Tak, tak.
Co jest w zestawie?
zestawie, to...
Pudełko. E, dobra, co jest w zestawie? Po pierwsze pudełko, fajne. E, <laughs> dron. Opcjonalnie będziemy dodawać do każdego zamówienia, opcjonalnie oczywiście, e, anteny cyrkularne firmy Aktuna, zestaw kabelków, e, które umożliwiają podpięcie GoPro Nakeda poprzez e, tam ich port do drona, trytytkę zamienną, to przede wszystkim. To jakby, ja bym kupił tego drona dla samej trytytki, bo są świetne.
Ja też.
Zdecydowanie.
I coś jeszcze tutaj dodawaliśmy, kuźwa, czy co my zrobili?
Yy, GoPro nie.
GoPro nie, GoPro nie dodawaliśmy. <laughs> Ale jest taka świetna gąbka, nie? No i oczywiście, proszę Państwa, instrukcja. To nie jest byle dron. To jest dron z instrukcją. Proszę, proszę zobaczyć.
To powinien tak go teraz zrobić. Tak go. Takie coś.
Wow.
Wow, wow.
Widzieliście kiedyś taką recenzję drona?
Nie, jest fatalne. To chowałem. Ale proszę Państwa, będziemy oferowali także zestawy. Zestawy z dronem T-Lite.
Ja pokażę.
Ok, będziesz podawał.
To chodzimy za od Forda.
W zestawie opcjonalnie, tak jak mówiłem, anteny będą cyrkularne i osłonki, dakty. No to nie są jakieś super wytrzymałe dakty, pewnie je połamiecie latając na dworze i crashując o wszystkie możliwe rzeczy, szczególnie na bando. Te dakty do latania w domu sprawdzają się świetnie. Prawie nie zabiłem córki kolegi. Było dobrze. Przez te dakty. Co tam jeszcze więcej? Instrukcja, no i to wszystko chyba. A, no i pięknie będzie pasowało mocowanie na GoPro, nie?
<laughs> A całe GoPro dźwignie?
Nakeda. Całe, go, całe GoPro dźwignię, ale nie polecam, nie? W zestawie, pokazuj.
<laughs> Rafał wie coś o tym. I o tej becie od ciebie, która się spaliła. <laughs>
Cicho. W zestawie, który będziemy oferować, będzie także T-Lite. Razem z odbiorniczkiem. Wszystko świetnie, pięknie. Nawet może osłonkę zdejmę. Piękny T-Lite'cik, praktycznie niedostępny w Polsce, a u nas będzie w zestawach dostępny. No i Picobello. Czy coś jeszcze chcesz, żebym opowiedział ci, drogi Mirosławie?
O kartonach nic nie mówiłeś. O kartonach, Tomaszu, nic nie mówiłeś.
Kartony. Kartony są e, z ekologicznego chowu. E, wspomno- pytaliśmy się W H O i tam Greenpeace'u, co sądzą o nich. Powiedzieli, że to jedyne ekologiczne kartony z odzysku e, ze śmieci na Bałtyku i... <laughs>
<laughs> Z Wisły.
z, z Wisły, nie, z Wisły jest gówno. E,
<laughs> Płynie do dziś.
płynie, płynie do dziś.
Tak powstają drony.
Więc kartony są świetne. Wpadłem teraz na pomysł, jest miło, fajnie, dobrze nam się rozmawia, a wymyśliłem. E, mamy dwa drony do sprzedania. Jeszcze u nas stoją na stanie. To są dwie osiemdziesiątki piątki. Jedna to jest e, dron analogowy w H D. E, druga, znaczy ten, a ten nie w H D. Teraz zerknijcie, to nie działa tak, że tutaj macie na opakowaniu.
<laughs> Pomóc ci?
A nie, to działa. Dobra, sorry. Sprawa wygląda następująco. <clears throat> Cięcie.
To musisz poczekać, bo to samo wyjeżdża, tak o.
Jak iPhony.
I to wiesz.
iPhony wypadają i się tłuką.
To tak czekasz, aż to wyjedzie.
Eee. Dobra.
Ło!
Wow. To jakby zobaczcie. Beta tutaj się nam zesrała. E, tak wygląda dron z opakowania. A to tak naprawdę jest Beta osiem pięć X V dwa.
Takie oszustwo.
Takie oszustwo.
<laughs>
I wpadłem na pomysł, że jest miło, fajnie. Na obydwa drony, pierwszy lepszy, dostaje dwadzieścia procent zniżki od, yy, spod kodu pod filmikiem Mirosława na obydwa drony.
Takie.
dwadzieścia procent.
O, słyszeliście? Tylko się nie pozabijajcie.
No, nie, nie pozabijajcie się. To jest tego mało, a no. Czyszczenie magazynów.
<laughs>
No dobra, to chyba na tyle. Koniec.
Tak powstają zdjęcia dronów. <laughs>
Shivers right up and down my spine when I check that Snapchat. Girl, I took a step back, booty so big, well you know I'm about to cap that.
Hey, baby.
Yeah.
Are you available for some hot chat?
Oh, girl, you're looking so good. Didn't know there was a girl like you up in my neighborhood. Kick it, then we'll hook up. Pizza Hut and then we'll.
Dronów, tam więcej informacji będzie w opisie, tak więc y, śmiało uderzajcie do sklepu, piszcie. Y, kto pierwszy, ten lepszy. Mamy paczuszkę Pavo trzydzieści jeszcze do recenzji, ale to w następnym odcinku będziemy o tym mówić. No.
Można nawet latać. Nie jeszcze to uśmieszkuję z tyłu.
To <laughs> według ciebie to jest, <laughs> według ciebie to jest twarz, tak?
Nie, przepraszam. Co mówisz? Bo jest to już.
No tu może tak, nie?
No.
Ale <laughs> trochę inaczej wygląda. Teoretycznie trzyma się ten aparat tutaj, ale nie polecam. Mamy tutaj paczuszkę kolejną od Xorra. Bardzo dużo paczuszek. I tak jak wcześniej wspominałem, ten kanał nieco się zmieni. Nie będzie tutaj mówione tylko o filmach i tak dalej. Będzie dużo o dronach. Głównie o F P V będziemy tutaj mówić. Musimy poczekać, aż to zjedzie, bo te opakowania teraz takie robią, że wiecie. O, i właśnie mamy nową paczuszkę, ale jeśli chodzi o tego bzyka, no to pogadamy w następnym odcinku, aby wszystkiego dzisiaj nie zdradzać, bo będzie dużo się działo. Kończymy na dzisiaj. Dzięki, że wpadliście. Zostawcie suba, zostawcie lajka i do następnego.
Ooh, girl, you're looking so fine. Sending them shivers right up and down my spine. When I check that Snapchat, girl, I took a step back. Booty so big, well, you know I'm about to cap that.
Hey, baby.
Yeah.
Are you available?